Czasem wiatr przelotny zdmuchnie smutek, ciepłym tchnieniem znów dłonie ogrzeje i pogoni tę żałosną nutę. Więc dziękuję wiatrowi, że wieje. Czasem deszcz o szyby zadzwoni, a niech dzwoni, dach nie cieknie mi. Nikt mnie przecież na dwór nie wygoni, więc dziękuję deszczowi za łzy. Czasem słońce w pogoni za wiosną sad i ogród barwami roznieci, niczym tęczę po burzy radosną. Więc dziękuję słoneczku, że świeci. Czasem ty uśmiechniesz się do mnie, wtedy smutek gdzieś znika na mieście. Idę wtedy pół chłopak, pół żołnierz, więc dziękuję ci za to, że jesteś.